Muzyczna winda. Wyjątkowy sposób na miłe rozpoczęcie weekendu.
Is your heart Celestine?
Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
Chcesz zobaczyć więcej? Oglądaj Polsat.
19 marca o godzinie 19:15. Zapraszamy.
Zapraszamy.
RMF FM.
RMF FM.
RMF FM.
Najlepsza muzyka. Do usłyszenia w RMF FM. Telewizja Polsat prezentuje Barrage. Największe skrzypcowe show w międzynarodowym wydaniu. Muzyka, taniec, zabawa i niesamowita atmosfera. Zobacz na żywo ten wspaniały spektakl. 26 marca Hala Arena w Poznaniu. 27 marca Dom Muzyki i Tańca w Zabrzu. Patron telewizyjny Telewizja Polsat. Patroni medialni Teletydzień, Gazeta Wyborcza, Radio Merkury, Radio Karolina, Gazeta.pl.
Czerwony kapturku, ale dużo prania.
Boję się, że mój czerwony kapturek wszystko zafarbuje.
Nie bój się, wypróbuj e-kolor. E-kolor pomaga chronić kolory. O, popatrz, i pranie czyste.
I wilk szary.
I kapturek taki czerwony. Więcej niż się spodziewasz.
RMF FM.
RMF FM.
RMF FM.
RMF FM.
RMF FM.
Najlepsza muzyka. Do usłyszenia w RMF FM.
W gorącej fali zanurzasz się beznamiętnie, swobodnie, aż do dna.
Z każdego ziarna wydobywamy najczystszą esencję kawy. Jej pełny smak łagodnie budzi twój dzień. Nescafe Classic. Obudź się.
Tej wiosny stanie się coś strasznego.
Where's my daughter?
I am your daughter.
Żaden inny film nie odkrywa tylu tajemnic. Straszny Film 3. Zapraszamy do kin.
Myślałam, że pasta, której używałam, jest bardzo dobra. Gwarantowała kompletną ochronę. Dentysta powiedział, że żadna pasta nie daje kompletnej ochrony, jeżeli nie działa przez cały dzień. Poradził mi, żebym używała tego, czego on sam używa. Colgate Total. Teraz wiem, że moje zęby są pod pełną ochroną. To przez cały dzień. Żadna pasta nie chroni zębów lepiej.
Istnieje 12 problemów jamy ustnej i tylko Colgate Total pomaga zwalczać je wszystkie aż do 12 godzin. I to jest właśnie kompletna ochrona. Colgate Total. Wybór dentystów.
A teraz także i mój.
Nowy Colgate Total Advanced Fresh. Świeżość, która trwa do 12 godzin.
Witam Państwa. Niestety pogoda w najbliższych dniach nam się popsuje. Jutrzejsze temperatury na przykład będą znacznie niższe od dzisiejszych. Ale spójrzmy na zdjęcia satelitarne. Widzimy na nich, że ładna i słoneczna pogoda utrzymuje się nadal w pasie od Hiszpanii poprzez kraje śródziemnomorskie aż do Morza Czarnego. Natomiast w Europie Zachodniej zgromadziły się gęste chmury, które są związane z niżami atlantyckimi, a wpływ na pogodę w Polsce w ciągu najbliższych dni będzie miał niż z nad Anglii, który szybko przemieści się nad Bałtyk, tam utworzy swoje centrum i będzie miał zasięg na całą Polskę. Jutro najwyższe temperatury w Europie, oczywiście tam, gdzie najwięcej słońca, czyli na południu kontynentu, na zachodzie około 15 stopni, a w centrum Europy, tak jak wspomniałam, ochłodzenie do 10 stopni. Niewielki mróz nadal panuje na dalekiej północy, niewiele poniżej zera. Dzisiejsza noc będzie pochmurna i deszczowa z niewielkimi rozpogodzeniami, zwłaszcza na wschodzie kraju, z temperaturą od 6 do 8 stopni. A jutro na północnym zachodzie w ciągu dnia będzie pochmurno i deszczowo. Niewielkie rozpogodzenia pojawią się w Wielkopolsce i temperatura wyniesie od 6 do 10 stopni. Na Warmii, Mazurach i Mazowszu podobny typ pogody, a więc sporo chmur, opady deszczu. Dopiero po południu na Mazowszu możliwe rozpogodzenia. Tutaj temperatura tak samo od 8 do 11 stopni. Na południowym wschodzie trochę więcej tego słońca. Niestety deszcz i chmury nadal będą nam towarzyszyć, a temperatura wyniesie od 9 do 11 stopni. Tak samo chmury i deszcz pojawią się na Śląsku, ale tylko do południa, bowiem później można spodziewać się większych rozpogodzeń. Tutaj temperatura wyniesie od 10 do 11 stopni. Ciśnienie jutro w południe w Warszawie wyniesie 993 hektopaskale, a więc gwałtownie spadnie. No i właśnie dlatego, że ciśnienie będzie bardzo niskie, pogoda pochmurna i deszczowa i dodatkowo jeszcze silny wiatr, warunki biometeorologiczne mogą niekorzystnie wpłynąć na nasze samopoczucie, a temperatury odczuwalne będą tym razem niższe niż faktyczne i wyniosą od 5 do 10 stopni. Warunki jazdy dla kierowców będą utrudnione przez padający deszcz, a więc w całej Polsce śliskie nawierzchnie, więc proszę uważać w trakcie jazdy. I jeszcze mapki z pogodą na kolejne 3 dni. Proszę Państwa, niestety nie wróżą nic dobrego. W niedzielę najgorsza pogoda, deszcz w całej Polsce, najwięcej chmur, natomiast od poniedziałku możliwe rozpogodzenia, ale chmury i deszcz nadal będą. Temperatury idą w dół, niestety ochłodzenie we wtorek i w poniedziałek na wschodzie kraju nawet do 6 stopni, a ciśnienie w niedzielę spadnie, będzie najniższe 984 hektopaskale, a później powoli będzie rosło i we wtorek wyniesie 996 hektopaskali. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Każdy z nas czegoś się boi. Czy jesteś gotów stanąć oko w oko z własnym lękiem? Czy wiesz, co czują ludzie poddani najcięższym próbom? Zobacz śmiałków, którzy zmierzą się z niewyobrażalnym strachem. Nieustraszeni. Dzisiaj o 21:35.
W moim wieku nie chcę mieć skóry jak nastolatka. Problemy ze skórą zlikwiduje Garnier Czysta Skóra A. To nowość. Krem nawilżający z ogórkiem i cynkiem, który oczyszcza skórę od wewnątrz. W 4 tygodnie Garnier Czysta Skóra A leczy, usuwa niedoskonałości i zapobiega ich powstawaniu. I do tego zwęża pory. To potwierdzone przez dermatologów i przeze mnie. Nowy krem nawilżający Garnier Czysta Skóra A. Bezlitosny dla niedoskonałości.
Garnier.
O czym dzieci marzą każdego dnia, by całe serce oddać tylko im. Monte dziecka czas. Pyszna czekolada, smaczne orzechy, zdrowe mleko w lekkim kremie. Monte dziecka czas. I całe serce oddać tylko im. Monte dziecka czas.
Monte. Tak smakuje dziecka czas.
Dziewczyny, myślicie?
Ale ona ma piękne włosy.
Się przegapiła tę imprezę. Akurat. Ale te
Chciałabym mieć kręcone włosy.
Ciekawe, czy pasowałby mi ten kolor.
Każda z nas jest inna, dlatego używamy Sunsilk, nowych szamponów i odżywek. Każdy do innego rodzaju włosów.
Może jednak powinnam ściąć włosy.
Chodźmy już.
A ty? Który Sunsilk wybierzesz dla siebie?
Tak jak ta latarnia, twoje zęby narażone są na ciągły atak czynników zewnętrznych. Aquafresh Total Care ma naukowo potwierdzony skład, który pomaga w leczeniu nawet wczesnych stadiów próchnicy. W efekcie dając zdrowsze i mocniejsze zęby przez całe życie. Aquafresh Total Care.
Filemonek jest naszym towarzyszem. Jak przychodzimy z pracy, to już przy drzwiach czeka, żeby go pogłaskać. Whiskas jest zawsze głodny, zna nawet te opakowania. Wręcz by wyrwał mi torebkę z ręki. Domowe jedzenie jest raczej jednostajne, a tutaj ma różne smaki. Są tak dobrane składniki, że jemu to odpowiada. Wyczuła, że to jest dla niego lepsze. Na pewno kieruje się instynktem.
Whiskas. Koty czują różnicę.
Lekka, powabna, delikatna. Schogetten. Moja czekolada.
Nowa maskara Extreme Definition. Rewolucyjny grzebiek rozdziela rzęsy, by każda wyglądała tak wyjątkowo jak ty. Rimmel. Prosto z Londynu.
Czy mama wie, co to znaczy być nie w sosie? A, to tak skleja wiśnie.
Gustin Fix zagęści każdą potrawę na zimno i na gorąco. Dr. Oetker. Przepis na sukces.
RMF FM.
RMF FM.
RMF FM.
Najlepsza muzyka. Do usłyszenia w RMF FM.